Słuchajcie, jedyne w swoim rodzaju takie zawody. Tylko w Mrągowie, co roku, raz w roku, więc wyjątkowo, bardzo specjalnie, tylko w tym miejscu. Przyjeżdżać i wygrywać. Znaczy to się jeszcze zobaczy.
Dzień dobry, nazywam się Michał Dudzik. Jesteśmy tutaj na jedenastej edycji zawodów Zimowy Snajper. Zawody te składają się z dwóch elementów. Z trójboju, który jest strzelany na osi trzystu metrów, oraz z konkurencji niespodzianki. Ze względów na ilość chętnych uczestników musimy ich dzielić tak naprawdę na dwie grupy, z czego jedna, pierwsza ta grupa strzela konkurencję trójbój, a druga grupa strzela konkurencję niespodzianka pierwszego dnia, następnie drugiego dnia grupy zamieniają się ze sobą. Zawody cieszą się tak dużym sukcesem, tak mi się przynajmniej wydaje, ze względów na to, że w okresie zimowym nie ma za dużo zawodów, w związku z czym to ściąga tutaj ludzi pragnących postrzelać, żeby się coś działo, w szczególności, że spotykamy się zawsze w Mrągowie, gdzie ta sceneria zimowa, jak widać za moimi plecami, bardzo często nam towarzyszy, niskie temperatury. Po drugie, bardzo fajni, ciekawi ludzie pojawiają się na tych zawodach, z którymi warto porozmawiać, podyskutować, tacy weseli, zadowoleni z życia. Poza tym pojawiają się tutaj bardzo ciekawe osoby, które są doświadczonymi strzelcami, robią fajne wyniki na zawodach w Polsce, a jednocześnie grono zagorzałych strzelców z najbliższej okolicy również tutaj staje w szranki z tymi bardziej doświadczonymi i wyciągają różnego rodzaju wnioski, bawią się fenomenalnie przez dwa dni zawodów.
Nie. Dawaj, dawaj, strzelamy. Tak, tak, strzelaj. Osiem trafień. Osiem. Nie powiedziałem jednego pudła, bo nie zdążyłem.
Jestem po raz pierwszy w ogóle na zawodach long shot yy, tego typu. Bardzo mi się podoba atmosfera, bardzo mi się podoba organizacja, bardzo mi się podobają konkurencje. No najfajniejszą rzeczą była konkurencja niespodzianka, yy, czyli rzeczy, które wymagają yy, po pierwsze myślenia, po drugie doświadczenia. Yy, myślę, że tutaj bardzo dużej elastyczności. No i dlatego myślę, że będę częściej jeździł, pojawiał się na tego typu zawodach. Fajna zabawa, fajne towarzystwo, ludzie, którzy są wkręceni w tej samej bajce. Pomimo konkurencji, pomimo tego, że są dla siebie konkurencją, to jednak nie jest to, nie ma jakiejś takiej wrogiej, dziwnej atmosfery. Także myślę, że jest to fajna zabawa i warto każdemu polecić.
Pudło.